Spojrzymy na tą sekwencję, w jedenastym Geremek przewiduje, że będzie, że będzie można przywrócić Solidarność bez programu gdańskiego. Kiszczak mówi o zmianie kierownictwa, po czym odbywa się wielkie zwycięstwo, właśnie czyje, zwane okrągłym stołem, to mamy bardzo wyraźną sekwencję zdarzeń, które się potwierdzają, że okrągły stół, lub może to inaczej nazywano, ale że wiadomo było, że stan wojenny musi się zakończyć porozumieniem, bo jak powiedział już dawno mądry człowiek, na bagnetach wygodnie się oprzeć, ale nie sposób usiedzieć. Tylko była kwestia, kto z kim się będzie porozumiewał. Proszę Państwa, jeżeli, jeżeli chodzi jeszcze o Jaruzelskiego, o stan wojenny, o y, tego, tu musimy spojrzeć prawdzie w oczy, być może niewygodnej, ale prawda taka bywa. Otóż w zeszłym roku, czy dwa lata temu, ukazała się książka pod tytułem C I A na wojnie, napisana przez francuską specjalistę politolog, profesor chyba politologii, napisaną na podstawie ujawnionych po aferze irackiej dokumentów C I A i Departamentu Stanu. I tam cytuję w dokumencie Departamentu Stanu. Jaruzelski, uważaliśmy wtedy Jaruzelskiego za koło ratunkowe, za jedynego człowieka, który potrafi w Polsce zaprowadzić porządek. Proszę Państwa, i przez jeszcze Kukliński, pułkownik Kukliński, gdy wrócił do Polski, przez jakiś czas lansował usilnie tezę, że Jaruzelski bronił nas przed radziecką inwazją. Proszę Państwa, to by wskazywało, to by wskazywało, że pierestrojka była tak ważną rzeczą, nie tylko y, dla Polski, nie tylko dla Związku Radzieckiego, dla całego świata, że tutaj Solidarność została poświęcona y, po prostu na ołtarzu spraw ważniejszych, przeważnie ważniejszych dla mocniejszych. Prawda? Nasze, nasze interesy zostały tutaj po prostu niezauważone jako kraju zależnego od Moskwy.
Proszę Państwa, nie, nie jest... Może przejdę jeszcze do następnego kłamstwa, które również jest kłamstwem fundamentalnym, kłamstwem yy, założycielskim, a mianowicie planu Balcerowicza. Otóż to jest kłamstwo, którego ujawnienie nastąpiło zanim nastąpiło kłamstwo. Dlatego, że dwudziestego ósmego sierpnia osiemdziesiątego dziewiątego roku w Gazecie Bankowej ukazał się artykuł profesora Koźmiańskiego pod tytułem Scenariusz wejścia w hiperinflację. A we wrześniu Balce- Mazowiecki z Balcerowiczem ten scenariusz zrealizowali. Czyli mamy tutaj zdumiewający przypadek. Naprzód jest ujawnienie, że będzie to kłamstwo, po czym następuje kłamstwo, że Balcerowicz zwalcza inflację. Proszę Państwa, pozostaje problem, jak to się dzieje, że ci, którzy powinni być... No naród jest to organizm, który ma wyspecjalizowane organy. Uniwersytety, wyższe uczelnie to jest nasza głowa narodowa. Jak to się dzieje, że właśnie ci, którzy powinni, tych ludzi, którzy mają inne zawody, których jedynym powołaniem jest mówić prawdę i odkrywać prawdę, bronią kłamstwa, bronią kłamców i próbują nas, i próbują nas okłamywać. Być może na pytanie to odpowiada <clears throat> książka pułkownika Gotówki, który gdy został skierowany do panu, to okazało się, że nie ma kogo werbować, bo wszyscy są zwerbowani. I żali się w tej książce, że mu nie przekazano agentury i w związku z tym on, nawiązując nową sieć, okazuje się, że nie ma wolnych etatów. A proszę Państwa, sam spędziłem na uczelni sporo lat jako student i nieco jako pracownik. I, i akurat było to sześćdziesiąty ósmy i siedemdziesiąty rok, rok i wydaje mi się, że tutaj pokusy były ogromne, bo wystarczyło dostać paszport. Ja jestem elektronikiem. Elektronikowi wystarczyło dostać paszport na zachód, wracał z doktoratem. No bo tam zobaczył Na tro-, trochę wyższy poziom. A więc pokusy były ogromne. Myślę, że w naukach humanistycznych te pokusy były jeszcze większe, bo w naukach technicznych, ścisłych, w matematyce można było się przebić bez żadnego poparcia, można się było przebić wbrew poparciu. Natomiast w naukach humanistycznych, gdzie w znacznym większym stopniu decyduje arbitralna ocena przełożonych, ta sytuacja, ta sytuacja była jeszcze gorsza. Proszę Państwa, jeżeli teraz, oczywiście, jeżeli mówimy o stanie rzeczy, nie mówię już o kłamstwach, bo tylko dlaczego w te kłamstwa wierzymy i dlaczego wielu ludzi jest gotowych się spierać, bronić tych kłamstw z niezwykłą zajadłością. Jest to działanie propagandy. Nie po-, nieprzypadkowo wspomniałem o płaczu po śmierci Stalina. Proszę Państwa, jest rzeczą znaną nie tylko psychologom, że dopiero publiczne ex cathedra powiedzenie tego na przykład w telewizji przekonuje szerokie kręgi publiczności, że jak powiedzieli w telewizji, jednak to jest prawda. O, o tym, że Jaruzelski yy, dopominał się o interwencję, to nie jest sprawa nowa. Proszę Państwa, listy z, wrześ- z czerwca i sierpnia osiemdziesiątego pierwszego roku K P Z R do P Z P R, na które Solidarność się oburzała, jeśli je było przeczytać, przeczytać w języku partyjnym, była to relacja krótka. Macie to, nie liczcie na pomoc, pomocy nie dostaniecie. Macie to zrobić sami. I drugi list to było, nie macie co czekać, macie, macie tego, macie to zrobić sami, pomocy nie dostaniecie. Dwa jedno y, potwierdzające się dokumenty. Następnych, następnych dokument, na, następne dokumenty w zasadzie ukazały się właśnie Bukowski, Władimir Bukowski, opozycjonista y, radziecki, y, do, uzyskał dostęp do archiwów y, kremlowskich i tam na przykład, cytuję, już nie pamiętam czyje słowa, <clears throat> jeśli w Polsce wygra Solidarność, wot bida. To jest trudno przetłumaczyć na polski, no to trudno, ale w Polsce się mówi, to trudno.
Ale właśnie, ale nasza interwencja pogrzebie nasze interesy na dwieście lat. Proszę Państwa, jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o propagandzie uprawianej w naszej telewizji, no wiemy, pierwszym wodzem telewizji był współpracownik bezpieki, mianowany przy okrąg- po okrągłym stole. Jak byli następni, nie będę się wypowiadał, czekamy na następne y, rewelacje. Ale jaki interes ma telewizja w tym, żeby chronić kłamstwa i chronić kłamców? Proszę Państwa, to się wydaje absurdalne. Wydaje mi się, że ludzie raczej w większości, no chociażby z racji chrześcijańskiego wychowania, yy, domagają się prawdy. Że telewizja, yy, publikując, potwierdzając prawdę, yy, zyskałaby dużą, duże uznanie. Otóż, proszę Państwa, ja yy, od